Siemano widzowie, ja jestem Adamus, jest ze mną mój kolega Szygma5.
Siema.
Jesteśmy w grze Sporting Good Shop. To jest taka gra, że jest taki ala Tycoon, można powiedzieć trochę.
I tajkun sklepu.
Business Tycoon, człowieku, co to za nazwa? Jaką nazwę dajemy naszego sklepu?
Nie, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
No to powiedz już. Bo już mam. Damy, o, dajmy tak. Co wpisałeś? Kurde, ja nie mogę.
Dobra, mam, zobacz, mam.
Nie mogę z tego wyjść.
Jak nie? To jest
O, dobra. O nie.
No.
Weź jeszcze raz.
Dobra.
Nie, Escape nie działało. A tu będzie widać? Będzie.
No.
Daj się, o no. Daj się oskamować.
Pasuje,
Pasuje.
Dobra.
Otwieramy.
A czekaj, bo jeszcze nic nie zamówiliśmy.
A no tak.
Rynek.
To jednak jeszcze nie wchodzić.
Dobra, i teraz tak.
Tu nie będą się spawnować? Nie. Tu
Czekaj, ile mamy hajsu? 1700, to robimy to.
Rynek.
Dobra, i są paczki powinny być tutaj.
Kupiłeś? O, dobra.
Tak. Ale ustawmy cenę. Chyba za jedną piłkę 14 czy jakoś tak. Ale to jest tak fajne, że też ty.
No. Nie, to najpierw dajmy, jak to się odkłada? R, rzucić kartonem.
R, rzuć.
Dobra. Najpierw może ten, T, o. Dobra. Pyk, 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 pyk.
Tutaj, nie, ale nie te niebieskie wszędzie.
A one nie są niebieskie.
Czy Boże.
Karton wywalamy.
Musimy zamówić jeszcze te dwie półki tak to.
14,90? Czemu taka cena dziwna? Człowieku, człowieku, ile teraz piłki kosztują?
Nie wiem.
Tak po jakoś. Koszt, ile wydaliśmy na tę piłkę? 3,31?
Tak, ale za paczkę.
Za paczkę, no to zalecana cena detaliczna, no to dajmy tak
No żeby te NPC-ty kupowały.
16 dolarów.
Nie!
14,99.
Dobra.
Zatwierdź. O, dużo jest, ich jest.
Tutaj daję te niebieskie.
Czemu to jest jedna piłka?
Patrz, Adam, stój, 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 stój. Wow.
To jest jedna piłka, to wywalam to. Ale wejdź poza markę. Markę tutaj wywalaj.
Ale ta jedna piłka jest potrzebna. Gdzie jest ta jedna piłka?
A. <laughs> Nie wiem. <coughs> Gdzieś wyleciała.
I do kosza. I do kosza, i do kosza.
I do pieca.
Dobra.
Dobra, otwieramy. Kto stoi za kasą? A to co to jest? O.
Dobra. Żule, zapraszam.
Zapraszam. Zapraszam. To wcale nie tak, że będziecie oskamowani, bo ta piłka kosztuje w innym sklepie dwa razy mniej.
W ogóle jeszcze nie rozumiem, po cholerę to jest poczta. Dobry.
Poczta.
O, jakiś żul przyszedł.
<laughs> No bo tam potem będzie można chyba zamawiać pocztą.
Dobra. Jak zamawiać pocztą? To chyba klienci.
Nie wiem. Widzowie, możecie też w komentarzach napisać, jakie byście gry chcieli.
Zobacz, zobacz.
Ile on kupił kartą.
Ole Wiem. Biedak.
<laughs> Kto stoi za kasą? Ja czy ty?
Jak chcesz.
To ja.
O, dobra, nie już. Ej!
Sorry, niechcący kliknąłem E i zamknąłem kasę.
Tutaj się zamyka kasa?
No! Klientów nam został, bo klientów nam wywalasz.
Ej, ale proszę pani, ja tutaj byłem pierwszy.
Jak?
Ja tutaj pierwszy, ja tu...
O. Pip, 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 pip. Karton. I co ja mam tu zrobić?
Ej, ale ja tutaj byłem pierwszy, proszę pani, ja tutaj byłem pierwszy.
I co ja mam tu zrobić? O.
Ja tutaj byłem pierwszy.
57. Jak nie właśnie... Kropka 78. Jezu. To jeszcze tyle trzeba.
O, no ale ja tutaj byłem pierwszy, ty typiaro. O, już jest.
<laughs> O kurde!
Ja tutaj byłem pierwszy, człowieku.
Ziomek kupił za 86 dolarów i 67 groszy.
No nie, no nie, nie lubię.
6, 7. Nie. Dobra, to 6, 7 już mnie trochę denerwuje. O, gotówką.
Chwila.
O Jezu, gotówką trzeba to... Szygma. Zasłaniasz mi cały ekran. Reszta 29, 49.
Nie lubię.
10, 5.
O, dziadek koszykarz, dziadek koszykarz.
Hop, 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 hop. 20. Nie! O, jak tu odjąć grosz? Ja.
Musisz prawym na grosz na przykład.
Zostaw. Nie, nie otwieraj.
Nie działa.
Boże, się...
Aby otrzymać resztę, aby wyjść. Space, aby zakończyć transakcję.
Boże. Dobra, zejdź z tej kasy, zejdź z tej kasy.
Dobra, ty to zrób, bo... Jak się... Ty to zrób, bo ja jestem jakiś, nie wiem.
Dobra, czekaj, suma całkowita. Reszta, 29, dobra. Dobra, ty się nie znasz, człowieku. Nigdy na kasie w Lidlu ewidentnie nie pracowałeś.
Ja nie wiem, jak się pieniądze im odejmuje.
Autka.
Bo za dużo im dałem.
A co ty żeś zrobił?
Widzę, że tobie nie lepiej idzie.
Czekaj.
No i żeś klientów wypłoszył!
Wie. Spokojnie, ale żeby... Bo coś odwaliłeś.
Patrz, widzi, klient czeka, ponieważ kasy są nieczynne lub jest do nich kolejka. No spoko. No jest kolejka.
Już.
Jest kolejka, poczekasz se. I czemu?
Chwila to.
A, bo tu już nie ma.
Ja też, jak nie, ja też często czekam w kolejce.
Jak za 13,90? Niebieskie powinny być jeszcze droższe.
Nie, bo niebieskie są jakieś, niebieskie są niefajne.
15.
No kup, ej, dobra, kup kolejną kasę, bo mnie coś trafisz z tym ich narzekaniem. Bo nie wiem, ile kosztuje.
Dosłownie. Ja nie, ja...
Oj.
Czekaj, wszystkie. Nie, wszystkie. Fit... Siłownie tu można jakieś? Piłki sportowe, boks, pływalnie, joga, odzież sportowa.
Boże, to jest obklejone. Ej, wcześniej jak to grałem,
O.
to ogólnie... O, w końcu pieniądze ktoś zapłacił.
No jak ja... Rynek.
To częściej ktoś płacił tym, częściej ktoś gotówką niż tym. Oj, nie ma piłek do pasów niebieskich.
Jak nieuczciwą cenę! Jezu. No to niech będzie 13, 13,99.
Mogę wydawać. Odkryłem hit. Mogę wydawać bez grosika. Wydaję bez grosika, wydaję bez grosika. Mogę wydawać bez grosika.
Tak? A ja...
Tak.
Klient nie mógł znaleźć produktu. No bo się wyprzedały. I ja nie mogę kupić kasy, bo mi się od razu piłki w rynku są. O, dobra, sprzęt, nieważne.
Jak to nie możesz kupić?
Kasa fiskalna. A czemu?
Kup.
Dobra, dodaj do koszyka. Zobacz koszyk. Ile? Dobra.
I 3 grosiki.
Jak to kupić? Jeden. Kup mi to. Podsumowanie zamówienia. No nie no.
Dobra.
Ja jestem jakiś inny.
Czekaj. Podpisałem drugą umowę.
Ech.
Tak. Bo podpisałem.
Dobra.
Rynek.
Zobacz koszyk, jak ja mam to kupić? Ja nie mogę.
Dobra, robimy droższe zakupy za 500.
Dobra, ile jesteśmy? A, 124, no to niezbyt fajnie.
Daj się oskamować.
<laughs> Dobra, ja muszę sobie zobaczyć jeszcze, jak to się... A może teraz będzie działać, bo jest zakończony dzień.
Nie, spokojnie. Czekaj.
O, dobra, bo był dzień zakończony. O kurde, pieniądze nam się kończą.
Nie, to się nie rzucało.
Jak się otwiera? A, dobra. Druga kasa będzie...
Obróć mi to. Będzie tu.
Rzucam ten kartonem. Tutaj trochę dam tych, dodaję.
Dobra, zrobiliśmy mały upgrade'ik. Mamy hantelki, tutaj takie.
Zapraszam, zapraszam. Pan wygląda na bogato, proszę jak najwięcej kupić.
Daj się oskamować, ja tutaj stoję przy kasie, hop. O. <clears throat> Ciekawe, czy pójdzie... Weź też kliknij, ciekawe, czy pójdzie do mnie, czy do ciebie.
No, kogo bardziej lubi.
Czek.
Ale on dużo zapłaci, bo on dużo wziął. On dużo rzeczy wziął. Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Ech. Zamówienie jakieś online mamy, człowieku.
Pierwszy raz prawie stówka, pierwszy raz stówka.
Ej, jakieś zamówienie online mamy.
A jak robię zamówienie online, to czekaj, jak zobaczę.
O, teraz do mnie przyszła.
Rynek tego.
Pip, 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 pip.
Ej, za 500 złotych!
No ja gotówką poczo.
Za 500 złotych, a jak to mam ogarnąć?
2, 20, hop, jeszcze 10, hop.
Mam 1 HP.
Raz, dwa, trzy.
Mam 1 HP.
Ej, a jak czekaj, jak mogę odjąć?
Mam 1 HP.
O! Działa teraz. Dobra. Jak to zatwierdzić? Aby otrzymać resztę.
Zobacz. Chwila, chwila.
O! Dobra, oskamowałem typiarę o jakieś 2 grosze. Niech oni powinni kartą płacić.
Serio?
Znowu jakieś zamówienie online?
Dobra, idę na pocztę. Co ja mam? Co ja w ogóle jak ty...
Ja wolę, jak oni kartą.
Dobra, już rozumiem te zamówienia, dobra. Tutaj mam już całe.
Dobra, bo oni tu se teraz stoją, to ja zaraz zamykam tą kasę.
Co dalej? Okej. 11.
8. Pyk, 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 pyk.
O kurde. Dobra, muszę...
Nie! Siup, siup.
Rynek. Muszę...
Dobra, oskamowałem kolejnego. Dobra, obsłużę tą.
Wydam stówę jakby co.
Dobra, obsłużę tą. 11, siup, siup. 23 grosze jeszcze.
Ale...
No to 22, 21 groszy.
Dobra.
Dobra. Zamykam tą kasę.
Dobra, szukam te zamówienia.
Tak? Dobra, zamykam tą kasę.
Tak. Łatwe to jest w sumie te zamówienia. Dobra.
Kartą, no w 92 dolary.
I będziemy... I dostaliśmy 500 za zamówienie.
No to nieźle.
Wiem, widzisz.
Mam już dwa koła. Let's go.
Hantel fioletowy, hantel fioletowy.
Hop, hop, hop.
Nie, nie posiadamy handla.
Hop, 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 hop.
Ja ich skamuję. Ej, nasze trochę się sprawdza, bo daj się oskamować i my ich skamujemy.
Ja będę musiał
40, zatwierdź.
200 poszło, ale wjedziemy na plus z tego zamówienia.
Dobra. O, 51,88.
Na samej górze, na samej, ale na drugim piętrze.
Widzowie, jesteśmy po krótkiej przerwie. W skrócie mamy tutaj hantle, znaczy nie hantle, tylko maty mamy i takie większe hantle. Do tego.
Jakby
Do takich większych tych drążków. Nie wiem, jak to się nazywa.
do sztangi, sztanga.
No, do sztangi. 48, 34.
O, tutaj jest ten.
Trochę wydaliśmy, ale to się nam zwróci, to się nam zwróci.
Bo
Mamy jeszcze dużo mat. Aha, bo to z dwóch stron można.
ogólnie ten regał na maty, bo jeszcze okazuje się, że trzeba jakiś specjalny, to ten regał kosztował 700.
No, więc mega drogo. 2 i 21 groszy.
Jak na sam początek.
No, w ogóle fajnie, że da się skamować ludzi resztą, więc więcej dla nas.
Można na przykład nie wydawać grosika.
No, czasami nawet nie trzeba nawet dwóch wydawać. Więc
Jak kartą płacę, to też da się o grosika oskamować.
jak? Tak?
No normalnie, tak, wpisujesz po prostu o grosik mniej.
No to nieźle.
<laughs> Nie, to jest dobre.
Czemu ty dałeś oskamować przez K?
Daj się os... A, os, o, sorry.
Ech. Literówka.
Literu.
122 aż. Reszty 77.
Gdzie jest?
70, hop, hop, hop. I 87 groszy. Pyk, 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 pyk.
Nie.
Zostaw to.
Dobra, karta. 60.23. Da się? Ej, chyba się da.
Zobaczmy lodek.
54.42. Idzie kolejna, to ja sobie na razie tu... Dobra, teraz ty na kasie jesteś.
Ja...
O, Maty kupiła dwie.
Ta?
Tak, i 120. O Boże, ile... A, tyle reszty.
Dobra, jest ktoś tam jeszcze jest?
Na razie nie.
Nie ma ni... Znaczy, no jest jedna osoba.
To już masz sam... Dobra.
No nie, bo jak zakończymy dzień, to typa wywali. Nie. Ja chcę to... O. Dobra, zakończamy dzień. Jesteśmy minus 100 dolarów.
Jak to tylko minus 100? Bole Boże, koszt sprzętu, Boże. 1400, nie, to nie jest najgorzej.
Ceny rynkowe następują produkty... Co? Nie gadaj, że droższe teraz jest.
Jak przecież za tematy... O Boże, chyba sobie żartujesz.
Chyba droższe. I co?
O kur... Za jedną paczkę ma...
Za jedno ma... Co 360?
No, troszkę powaliło.
Mamy lipka.
A czekaj, czekaj, zrobię większe zakupy. Które spowodują, że zbankrutujemy.
Ty już lepiej nie rób większych <laughs> zakupów.
Nie, spokojnie. Spójrz na nasz majątek, mieliśmy 1400.
Oj Jezu, człowieku. Coś ty za zakupy. Co to jest? O. Siup, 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 siup. Ile?
Ale kupiłem każdą rzecz po jednej paczce.
No właśnie widzę. Dobra, tutaj mamy piłeczki niebieskie.
Maty.
Tutaj jeszcze damy. Będziemy mieli full i miejmy nadzieję, że nam się zwróci. Miejmy taką nadzieję.
No, mam nadzieję.
To już jest. Chyba jeszcze tych nie ma.
Dobra.
O nie jest. Uzupełniłeś już wszystko.
Dobra. Mhm, otwieramy.
A, dobra. A kupujemy jeszcze jakieś, czy nie?
Nie.
Chyba nie, bo...
Nie. Dobra, chodź na dwie kasy.
Dobra. Tylko czekaj, wywalę to ze sklepu. To jestem na tej. Dobra, ziomek bierze hantle. Weź matę, weź matę, weź matę. Dobra, ile?
Tak.
Raz? Chyba jedną.
Jedno, raz. Ale jeszcze coś bierze, jeszcze coś bierze. O, piłki, dobra, kupiłem piłki.
W ogóle czemu te NPC-ty chodzą jakby tak, że jakby zamiast... O, zamówienie online. Ej, to czekaj, ja chcę zrobić, zablokowuję kasę, ja chcę zrobić.
Ale zamykam.
Tu się robi zamówienie online?
No.
W sklepie, w tym. O, jest zamówienie online. Akceptuj. Ale suma, a nie, kupować, bo to suma całkowita 500 dolarów, ale że my stracimy?
Nie, on dostaniemy za to.
A, dobra, aż 500 dolarów, czekaj, co tam trzeba dać?
Ej, dobra, bo suma całkowita 89,32, a ja wpisuję 89,31. I dobra, oskamowałem o grosza.
Dobra, o kurde, są tu. Jak to dać, to zamówienie online? Jak dać te rzeczy potrzebne?
A jak dać potrzebne rzeczy do tego zamówienia?
Nie wiem. Już czekaj, to...
A nie, to po prostu zabierze chyba. Akceptuj.
Tak, i musisz iść na pocztę, i musisz iść na pocztę.
A, na pocztę. Dobra, czekaj, to co? Mamy dwa zamówienia, dobra. To jest droższe. 11 talerzy, 12 hantli i 12 piłek.
Dobra, idę na kasę.
No nie. Czekaj, jak? Ja zapominam. Dobra, 12 hantli najpierw. 12 hantli. Idę na pocztę. Już wiemy, po co ta poczta.
Ej, bo można wyjść na grosz plus, a nie, bo jak my nie dajemy grosika tego, to wtedy nie wychodzimy na plus.
To my... No jak?
No zobacz, bo jakby, zobacz, że oni wychodzą na plus, bo nie płacą tej samej kwoty, mniejszą kwotę płacą, więc trzeba...
Nie, to my ich skamujemy na ich korzyść.
Tak, dlatego trzeba
Mogę wziąć stąd...
dać grosza dwa...
O, 12.
Jak kartą się wtedy tak skamuje.
A. Dobra, jeszcze tylko 11 tych talerzy. 11.
Nienawidzę, jak gotówkę dają.
Nie, jak... O.
6, 3, kropka 4, 5.
11 talerzy. Dobra, dostaniemy za to 556 dolarów. No.
Ale co ona zamówienia?
Idę uzupełnić. Kurde, mi się ciągle myli. Czekaj. O, dobra. Hop, mi się ciągle myli, ja biorę po jedno zamiast wszystkie.
Dawaj gotówę, paruwa.
Piłki, pyk, pyk, pyk.
Ile ona dała? 200 ona dała. Troszkę ją powaliło.
Ech. Troszeczkę. Tu co jest?
Ona myśli, że to ja to bankomat.
Tu nie. <laughs> O, maty jeszcze mamy.
Bierzemy do płacę.
Uzupełnię maty, bo mamy mało.
No nie, 67 groszy, 67 groszy.
To 6, 7 to już naprawdę nie jest śmieszne. O, dobra. To ja uzupełniam tutaj nam.
100, 0, 8, 8, 6, bo ona 8, 5, więc wychodzą.
No, tu nie, to nie, to nie, a to co to? Nie.
Dobra, mamy już 2000, o człowieku.
A chociaż to można dać.
Ej, teraz będziemy mieć 3 kafle.
Ej no. A ja mam sposób na klonowanie tych. Robię tak, hop. Mam sposób na klonowanie pudełek. Wystarczy, że weźmiesz z pudełka jedno i odłożysz to jedno i masz puste pudełko.
Boże, a wystarczy, że prawym naciśniesz na ten, na śmietnik i masz puste pudełko.
Tak?
Tak.
Nie. O, rzeczywiście. Lewym. Lewym, a nie prawym jak coś. Dobra, też otworzę.
Jak lewy.
Normalnie lewym. Widzowie, mamy nową rzecz. Dobra, dwie maty, 121. Zaraz wam pokażemy, tylko tutaj obsłużę.
Kupiłem właśnie.
121 i 78.
A tanie są, tanie są, tanie są. O to ogólnie one są, tak, drogie są.
Tak? O, drogie czy tanie?
Chyba drogie.
Ech.
Że jak są.
Mamy taką wielką tą szafę. Jezu, jaką szafę? Nie wiem, regał, regał, regał. Po ile?
16,90.
No to dajmy 17.
Gdzie są te drugie? Tutaj są te miejsce.
Ej, to może kupimy ten, drugą tą wielką.
Mniejsze. Ale, ej, ale bo jak opróżniałem jeszcze jedną, żeby dać te mniejsze. Muszę wziąć karton ze śmietnika, ale nie ten.
Nie, to dodajmy może jeszcze jedną tą wielką. Patrz, przesuniemy tą po prostu.
Nie, już spokojnie, zapakowałem karton.
Będzie. W ogóle można tak chodzić. Tak mega szybko. Kucając.
Wiem, to jest śmieszne.
Tak śmiesznie wygląda.
O, te są droższe.
Co to jest?
To są też jakieś białkowe. 24 chcą. 23.
Aminokwasy jakieś.
Ale dobra, nie wiem. Minus.
25. 25 niech będzie.
Czekaj, ej, mogę ustawić cenę 100? O. Ej, dawaj.
Ustawiłem na najwyższą cenę jak się da.
I zaraz mnie chłop też to kupi.
Nie, dobra. No widzisz? 25.
Nie.
25, bo oni nie będą tego kupować. A to jest dosyć drogie.
24 kropka. Nie, przecież tanie jest, tylko jakieś kilka milionów, jakieś 10 milionów, to jest tanie.
No. 58, 8, 8.
A ta mapa w ogóle nie jest jakaś super duża.
No nie. Mata do ćwiczeń czerwony ma nieuczciwą cenę? Co?
A bo staniała też tutaj zlecona cena teraz. Jak maleje wartość, to jest 80?
Aha. O Jezu, 30,
Dobrze.
Ja już zostawiłem już.
Kropka 8 8. Dobra. Nie, no to nieźle.
Ale to te, ale...
37, 3, 7.89. Co ty robisz? Nic nie widzę przez to. 5, 5.89.
Ja w ogóle na tym kucaniu tak szybko człowieku zapitalasz.
No.
No.
Znaczy tak samo. <laughs> Tak, <laughs> jak to wygląda. Tak samo jak na normalnym, ale śmiesznie to wygląda.
Nie, bo jak speedujesz jeszcze. Bo ja speeduję. Ty nie wiesz, że ja speeduję?
No. No ja, no wiem, ja też speeduję. Widzowie, to na dzisiaj koniec. Będą dalsze części z tego. Piszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy następną grę nagrali. I do zobaczenia.